Cześć! Przyszedł czas na wzmocnienie mięśni core, czyli mięśni brzucha. Z podporu przodem wejdź do pozycji deski. Biodra powinny znajdować się w jednej linii z ciałem. Następnie na wdechu wejdź do deski bokiem. Ramiona aktywne, odpychaj się od prawej ręki, lewa ciągnie wysoko w górę. Nie zapomnij o oddechu. Wróć do pozycji deski. Na wydechu przejdź do psa z głową w dół. Nie prostuj nóg, skup się na wydłużeniu kręgosłupa i rozciągnięciu barków. Unieś prawą nogę do pozycji trójnogiego psa z głową w dół, przybliż kolano do prawego łokcia, unieś nogę do góry i przyciągnij kolano do lewego łokcia po skosie. Unieś nogę jeszcze raz i przyciągnij kolano do czoła. Unieś nogę i powtórz tę sekwencję jeszcze dwa razy. Odstaw prawą nogę na matę, pochodź delikatnie w psie z głową w dół, przejdź do pozycji deski, a następnie na wdechu przejdź do bocznej deski na drugą stronę. Pewnie już czujesz, jak pracują skosy. Zostań w tej pozycji na kilka oddechów. Po czym wróć do deski i przejdź do psa z głową w dół. Wykonamy sekwencję na drugą stronę. Przybliż lewe kolano do lewej ręki. Unieś nogę. Przybliż lewe kolano do prawego łokcia. Po skosie. Unieś nogę. Przybliż kolano do czoła. Tę sekwencję znów powtarzamy dwa razy na drugą stronę. Te ruchy angażują absolutnie wszystkie mięśnie brzucha, również te głębokie, a także mięsień prosty uda, mięśnie pośladkowe i obręcz barkową. Fajnie, co? Ponownie przejdź do pozycji deski. Opuść kolana na matę i wejdź do pozycji dziecka. Pozostań w niej na kilka oddechów. Daj odpocząć mięśniom brzucha, bo mocno popracowały. Ale to jeszcze nie koniec. Weź blok do jogi lub poduszkę i umieść między kolanami.
Następnie połóż się na macie, unieś nogi w górę i razem z tym ruchem podnieś biodra. Przenieś nogi nad ziemię, ale tylko na tyle, by nie wyginać się w lędźwiach. Ruch może być krótki, byle lędźwia dotykały maty. Wykonamy osiem takich powtórzeń. Biodra do góry, nogi na dół. Biodra do góry, nogi na dół. Jeszcze trzy, dwa, dawaj, dawaj i jeden. Zegnij nogi, odłóż blok i złap się za kolana. Zakołysz się w przód i w tył i usiądź na macie. Przejdź do siadu, złap się pod kolanami i usiądź na kościach kulszowych. Wyprostuj kręgosłup. To ważne, by w tej pozycji nie zaokrąglać pleców. Gdy złapiesz balans w pozycji okrętu, wyprostuj ręce, opuść tułów i nogi. Następnie wróć do pozycji okrętu. Wykonamy osiem takich powtórzeń. Czujesz, jak pracują mięśnie głębokie? To fantastycznie. I jeszcze trzy, dwa, jeden. Dałaś radę. No to co? To jeszcze ostatnie ćwiczenie na już takie zmasakrowanie mięśni brzucha. Co ty na to? Tak zwany rowerek. Połóż się na macie, dociskając do niej mocno dolny odcinek pleców. Ugnij ramiona, natomiast dłonie spleć na karku. Nie przyciągaj mocno brody do klatki piersiowej. Bardziej wyobraź sobie, że pomiędzy klatką piersiową a twoją brodą znajduje się taka piłeczka tenisowa. No i twoim ruchem jest symulacja pedałowania na rowerze. Wyprost prawego kolana, przyciągając jednocześnie lewe do prawego łokcia. Yeah, to koniec. Przyciągnij kolana do brzucha i zrelaksuj się w tej pozycji. Poprzetaczaj się z jednej strony na drugą, by rozmasować plecy. Połóż się w savasanie, czyli pozycji trupa. Z trupem ma tyle wspólnego, na ile wizualnie wygląda, więc nic się nie martw. Weź kilka głębokich oddechów. Pomyśl, jak się teraz czujesz. Pozwól myślom przelatywać, nie skupiaj się na żadnej. Pozwól mięśniom rozluźnić się w tej pozycji. Rozpuść się na macie i oddychaj głęboko. Otwórz oczy, przytul kolana i przejdź do siadu. Praktyka na wzmocnienie mięśni brzucha skończona. Włącz ją do treningów lub połącz z moimi poprzednimi setami. I daj znać, jak było.